Trzy rzeczy, które wydają się nielegalne, a prawo na nie pozwala. Pierwsza, nagrywanie rozmów pracowników. Nagrywanie rozmów w pracy jest legalne, o ile odbywa się zgodnie z przepisami. Rozmowy mogą być rejestrowane w miejscach takich jak call center czy dział obsługi klienta. Jeśli pracownicy zostali wcześniej o tym poinformowani, a cel jest jasno określony, na przykład kontrola jakości, bezpieczeństwo lub szkolenie. Druga, monitoring w miejscu pracy. Pod warunkiem, że służy konkretnym celom, osoby nagrywane muszą być o tym poinformowane, a obszary objęte monitoringiem nie mogą naruszać prywatności. Nagrania można przechowywać jedynie przez określony czas i nie wolno ich wykorzystywać do innych celów niż przewidziane w regulaminie. Trzecia, sprawdzanie konkurencji jako tajemniczy klient. Takie działanie nie stanowi przestępstwa, dopóki nie dochodzi do naruszenia tajemnicy przedsiębiorstwa i nie są publikowane nagrania bez zgody zainteresowanych. To legalny sposób na poznanie rynku i sposobu działania innych firm. A jeśli ty chcesz wiedzieć, jak działać i rozumieć prawo, które tłumaczę po ludzku, obserwuj Szołajski Legal Group.